Siema, witam Państwa bardzo serdecznie. Po krótkiej przerwie, może nie aż tak krótkie dwa tygodnie, ale no. I w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać zjazdy na sankach. Ja dopiero zjechałem i się tam w krzaki waliłem. Ło! W końcu jest ekipka, jest Eryk, ten impostoreq Q. <laughs> Jeszcze masz tą nazwę, czy zmieniłeś?
Mamy. Jest zapłon.
<laughs> Ło. No, w takim razie teraz wchodzimy na górkę i będziemy sobie zjeżdżać. O kurde. Nie siły.
Ja się wyrąbałem.
<laughs> Dawaj, jedziesz! Piszcie w komentarzach, czy, czy chcecie, żebym daily odnowił. Dawaj!
Czekaj, bo ja chcę rozpędzić się tu.
No to dawaj. <laughs> Wpadł tak jak ja. O, chłopie! O! <laughs> Nic ci nie jest?
No, zaryłem kolanem o te krzaki.
Plus jeden, ja też. Dawaj, Sanie.
Ale, o, <laughs> zaplątałem.
<laughs> Się zaplątał.
O!
<laughs> Dawaj, o. O nie.
O!
Sanie Mikołaja są?
Ale tutaj kozacko woduje.
Jest git. No kozak.
O, prędkość.
<laughs> Prędkość światła, jak to mówią. Ja muszę. Uff.
Zaryłem krzaki.
<laughs> Dobra, wejdziemy na górę, to do was wracamy. Siema. <laughs> Dobra, jestem już Ła, na górze. To jedziemy. Jedziesz?
Dobra.
No, jedź pierwszy.
No i zamarz palec. A mówiłeś o moim kanale?
Dobra, lecimy. Ło! Ło! Ale kozak. Dobra, teraz jest giga góra! Ale prędkość! O! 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 Nie! O! O! Dobra, udało mi się utrzymać kamerę. O! Ale gleba! Chyba sobie nogę... O! Kurde! No nie! O! O! Kurde, ten pieniek. <laughs> Teraz ty jedziesz? Czy Maciek? Macioks?
Ale, ale mi zimno, na tym się tak jeździ, że to
O! O! Kurde, muszę usiąść.
ja w największy śnieg wjechałem.
O! O, ja jakieś drewno walnąłem. O! Nie polecam jechać z jedną ręką, nie polecam. O, jest i nasz parkurowiec. X D.
Ale tu wysoko.
Nie spadnij czasami.
A, no to na główkę lecę.
<laughs> Na główkę.
Dobra, schody.
O, nogi nie czuję. Dobra. To teraz chyba będzie zjeżdżał. Który z, ta z tamtych? To lecimy na górę.
No, widzicie?
W ogóle tam są schody. Pa, pingwin!
Ninja! Ninja Penguin. A powiedzcie mi, widzowie, widzieliście kiedyś coś takiego, że małpa sobie idzie, co nie? I je czarnego banana. <laughs> A druga mówi, czemu ten banan jest czarny? A ta pierwsza odpowiada, a bo jem go drugi raz. Jakby ktoś nie zrozumiał, to małpa go wykupała. <laughs> Wykupciała. Nie będę niegrzeczny.
<laughs> Wykup ciała. O nie. I znowu. O, lód.
Wywaliłem się.
Lód.
Połamałem się.
Teraz ty jedziesz?
O, widzowie!
Zanim ja tam wejdę.
O! Ja nie umiem wejść.
<laughs> O nie! Nie da się tutaj wejść w ogóle. No, o! Kurde! O! Znowu leżę! Dobra, widzimy się na górze. <laughs> Siema. Dobra, teraz ten mały karzełek będzie jechał.
Tylko widzowie, jak ja się rozpędzę, to się będę bał. Dobra.
Pokaż mordę.
<laughs> Ej, widzowie, wiecie dlaczego się ślizgam?
<laughs> Lecę!
Bo ja mam takie śliskie buty.
No.
Ej, na sam...
Dobra, lecę za nim! Uh! Kolejny nam wleciał! Co jest? Uh! A, znowu gleba! No nie, <laughs> ale zaryłem. O, kurde, teraz ja jak... Dobra, pomniejszyłem ekran. <laughs> Ale leży! Jak ci nie jest? Dzwonić po karetkę? <laughs> Ja tutaj tak nogą o to drewno wywaliłem.
Ja kolanem.
Do teraz mi noga boli.
<laughs> Maciek, jak go wystrzeliła, ja za nim.
W ogóle fajne widoki tu są.
O! Ja, ja taką prędkość wziąłem, widzieliście?
Góry. <laughs>
Ej, weź, bo macie cały nos w smarkach.
Wbijcie na kanał impostoreq przez Q. Będziecie mieli w opisie kanał.
Jak
Tam jest opowieść o tych górach nagrana.
A do mnie to nie?
A do, a do ciebie to. <laughs>
Ja nagrywam TikTokowe trendy.
Serio?
Tak.
Jak ja nawet nie wiem, jak ty się nazywasz. <laughs>
<laughs> Nie, wcale.
No. Nie no, chyba Michallo jeden dwa jeden.
Nie, Minchal.
A.
Kropka, jeden, dwa, jeden.
Aha. Minchal kropka jeden dwa jeden.
A jak nie wiem, czy znacie, tam macie fajne TikToki. Aż pięć odcinków.
No. Mało!
I urbexa.
Serio? E! Urbexa to każdy nagrywa na każdy kanał. <laughs> Więc ur... Dobra, teraz oni... O, we dwóch jedziecie?
Tak.
Dobra, dawajcie. Ja, czekajcie.
Na kują Oni się wywalą.
Ja, ja idę z wami. Wow.
Maciek ma więcej miejsca.
<laughs>
Kurde!
Wow! Wow! O!
No ja to waliłem.
Nic ci nie jest! Ale! To chyba się nagra... To chyba się nagrało, jak glebę zaliczył.
No nie! Wiecie dlaczego ja stamtąd leciałem? Bo on by na mnie wleciał.
<laughs> No to teraz sam jedziesz!
Dopiero pod koniec, ja on zaczął na mnie.
Dobra, teraz sam jedziesz.
Jezu, ej, ja to
Dobra, teraz zjeżdża impostorek.
Może, bo nie wiem, czy zjem.
Dawaj, zjeżdżasz. Zrób, zrobisz to dla widzów.
I na końcu kaczor tu.
<laughs>
Dlatego mówię widzowie, że ja mam tak śliskie buty.
Kurde.
Ja mam bardziej.
Ej, bokiem chodź, tak, bokiem.
No, bo ci wtedy wbija ten.
Bo to chyba ogólnie jest ślizgo.
No, ta. Patrz, patrz na to, patrz.
Kurde. Potrzymaj, ej, potrzymaj ktoś ten. Maciek, potrzymaj. Weź nas, nagrywaj.
Jesteśmy jak tacy youtuberzy.
A ty co zrobisz?
Znaczy takie dzieciaki, co wchodzili na lód i, przy, i przez tylko jeden ten się wywalał i...
No dobra, wejdę.
Dawaj, dasz radę.
Ej, nie no, gdzie jest ma, ma Minchal?
Nie wiem. Tam zjeżdża. Na jabłuszku. Serio? Dobra, Maciek. Yy, przerwij nagrywanie.
Za drzewem się ukrywam.
Jak wejdziemy
Dobra, weszliśmy.
po chwili?
Dawaj Naruto, dawaj Naruto, jedziesz.
<laughs> Po godzinie.
Jedziesz, chłopie.
Co mam robić?
Dawaj, jedziesz.
Czekajcie. Żebym się połamał, widzowie, żebym się nie połamał.
No, nie połam się. <laughs>
Czekajcie, czy mogę zjechać stamtąd? A mogę...
No bo tam jest krawężnik. Stąd zjedź najlepiej, albo stąd.
No wolę stąd zjechać.
No.
Widzowie, macie chociaż trochę beki.
<laughs> No, beka jest.
Ale ja tego nie, nie specjalnie to zrobiłem.
<laughs> Ten się wdrapuje.
Ej, jabłuszko mi się rozwaliło.
Serio? Trudno.
Tak w drzewo wjechałem.
<laughs>
Co zrobił?
Szybko! Szybko, bo ja zaraz się wywalę.
Czekajcie, bo nie Nie wiem, czy w dół zjadę, tak?
Raczej tak.
Wow!
<laughs>
O!
Nic ci nie jest? O nie! Co ty robisz? Co zrobił?
Tak jak mi się jabłuszko rozwaliło.
Aha. Co za gość?
Ej, zarobiste to było!
Dawaj go! Dawaj, wstawaj!
Połamałem sobie pięć kości, nie żartuję. Ale jak ten w szczelinę tak po prostu wjechałem.
No tutaj w szczelinę.
No, prosto.
To było nagrane.
Ej, to! Ej, on wleciał tak jak ty na początku, co jeszcze nie nagrywaliśmy.
No. Dobra, chyba kończymy, co? Idziemy chyba nagrać kolejny film. Z ekipką.
Nie, gdzieś indziej, no.
No gdzieś indziej, coś indziej.
Ej, z opuszczonego. Gdzieś tam, tam gdzie jeszcze nie byliśmy na
Nie.
Randomatika można
odcinku.
No tutaj nie ma już takiego prawie.
by było. Randomatika można by było.
No dobra.
Ej, no dobra, no to nagramy Randomautika.
Trzymaj, Sanie.
Chodźcie, idziemy.
To dziękujemy wam za oglądanie.
Ej, ja...
Ale było dobrze, było dobrze, wyszło dobrze, widzowie.
No, widzimy się w następnym odcinku, nie wiem kiedy.
A wiecie, co było najlepsze? Że ja w ogóle nic nie widziałem.
No, <laughs> no śnieg się sypał.
No, to jest najgorsze.
To widzimy się w następnym odcinku, nie wiem kiedy. Może jutro albo za tydzień. Albo nie wiem kiedy. <laughs> Siema.